No i dojechaliśmy do miejscowości.
Tomek, wydaje mi się, że to jest finish. Co, zamykam.
To dopiero początek, a nie finish. Jechaliśmy do Ladybower. Robimy trzydniową wycieczkę sobie. Mam nadzieję, że trzydniową, chyba że czterodniową. Naokoło Peak District. Mamy do zrobienia około 180 km. I tak to wygląda. Tu ciuchy, spanie, śpiwory, podkłady, karimaty, tarp. Tu mamy całą sakwę jedzenia, picia i innych rzeczy. W plecakach trochę wody, jakaś kurteczka, apteczki, narzędzia i takie rzeczy ja mam na widelcu.
Też nie wiem, czy nie będę się zaraz ubierał.
Mariusz jedzie bikepackingowo, bo niestety nie dysponujemy żadnym bagażnikiem. Tak więc upchał się jakoś w ten tutaj zestaw cały. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Murek, po lewej dalej Bajorko.
No, to bajorko takie to jest sama kwintesencja piękna.
O. A my cały czas mamy taką drogę, już nie wiem, który kilometr. Ale
Dla roweru wśród jest najlepszy, najswobodniej się jedzie, jest najprzyjemniejszy. Nawet asfaltowane ścieżki rowerowe to nie to samo. Takie jakieś, nie wiem, coś im brakuje jednak, a przecież dużo więcej, no trzeba gdzieś tam sfinansować się jakby większym budżetem.
no tak.
Takie są idealne po prostu.
Taka trasa. Tak to można jeździć. Teraz mamy trochę przepłaszczenia chyba. A potem już wychodzimy na czystą. Ścieżynka jest bajkowa.
Mają ładne, nie?
Ej. Trzeba im to przyznać.
Wiesz, że prawdziwe góry też nie są przyjazne rowerzystom. One są ostatecznie za trudne. No to ciężko się, wiesz, podjeżdża i tak dalej.
Tak.
Z sakwami to w ogóle nie wykonalne.
Mamy 14 km za sobą na razie. I jak Ci się podoba na Peak District?
Pięknie. Powiem Ci, że ci Anglicy mają pewne takie smaczki typu architektura, no nie? I te budynki tutaj takie, te miejscowości bardzo urokliwe.
Jest pięknie.
No i wiesz, jeszcze tych śmieci nie ma, <laughs> tylko wszędzie jest czysto, schludnie. Wręcz sterylnie bym powiedział.
I jesteśmy jeszcze w porze, gdzie nie ma tłumów. I to jest najważniejsze.
No tak, tak.
Właśnie nastawiłem tutaj kawkę. Woda się gotuje. Sprzęt biwakowy przygotowany. Ale bajka. Pięknie jest. Ja się rozbieram.
No ale pięknie, Tomek.
A, będzie piekło już teraz.
Ty chyba zamówiłeś tą pogodę. Masz gdzieś chody, co?
A dopiero jeszcze pierwszy dzień. Czekaj, jutro będzie dopiero pogoda.
Tak?
Deszcz, śnieg, wiesz.
<laughs> A o to ci chodziło. <laughs> <laughs> No piękna ta trasa.
Kim jesteś? Jestem zwycięzcą!
<laughs> Tylko cienki głosik masz, zwycięzcy.
No i teraz mieliśmy ostre podejście z tamtego wąwozu. Z dołu aż tu. Praktycznie cały czas pchaliśmy rowery po takich ścieżkach kamienistych. Tak jak ten gość tam. Nie dało się jechać niestety. Uff. Tak. Mariusz mi tutaj dopingował. Nawet mi rower wepchnął raz.
No, chyba się przydało, bo
Dostanie za to obiad. <laughs>
nie, muszę być grzeczny. Nie.
Jeszcze się dziwię, że się nie rozebrał. Rozumiem, nie ma muzyki i tak dalej.
Zaraz będziemy zjeżdżać, więc nie ma co tego.
Ale mamy bajkową pogodę. Ja mam kamela. Bajkowa pogoda. Jeszcze jakiś komentarz ciekawszy? O, rozumiem, musi serce wrócić do normy.
Nie w tej fazie życia. Wiesz, najlepsze jest to, jak dziennikarze podchodzą do kolarza, który skończył właśnie, ma, wiesz, tak, jak było.
Co pan sądzi o tym zwycięstwie?
<laughs> On jest w stanie dwa słowa powiedzieć. Było ciężko.
Tak. Precz.
A nie to, że nie jest inteligentnym facetem, na pewno jest elokwentny.
Wody. Jakieś dwa słowa do kamery? Precz. Wody. No i teraz cały czas mamy taką trasę, trudno filmować. Trzeba uważać. Mariusz się tam na przód wysforował, a ja tutaj jedną ręką operuję. Śmierć w oczach po tych kamieniach. Będę kończył nagrywanie. Bye! Zmieścisz się?
Dotarliśmy w końcu do miejsca noclegowego.
Cieszę się, że już nie pedałujemy.
To jest nasze lokum na dzisiejszą noc. Tu będziemy sobie spać. Mariusz już jest po kąpieli.
Masz ten buch ze śmietnikiem?
Tak, tu jest. Teraz herbatka, jakaś kolacyjka. No i czekamy na zmrok. Jest godzina 18, 19 dopiero. Tak więc jeszcze czas. Fajne miejsce. Dobra, kończę. Się woda gotuje.
Ale taka ograniczona jednak.
No i jak? Jak wrażenia?
Da się.
Jest ok?
Tak, tam wiesz, nie marznę, nie telepie mnie. Jest okej.
No, nie pada.
No tak, nie pada, głodny nie jestem.
Tutaj jest ciuchy ekshibicjonistów, są rozwieszone.
Rowery przygotowane do spania. No i nasza miejscowa jest gotowa. Z dalsza zrobię filmik. Chcę zobaczyć, jak to wygląda z daleka.
Trochę zjeżdża, ciągle jednak są śliskie te materace, no nie?
No.
One są niby fajne, ale takie właśnie, kurczę, zjeżdżające, nieufające.
A, pięknie. No, ruszamy dalej. Po śniadaniu wszystko zebrane. Zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie.
Bez żadnych szykan lokalnych włościan,
No. Nikt nas tutaj nie zaczepiał.
żadnego faceta na kładzie, żadnej rozrywki.
Tak. No, żadnych rangersów.
There is something deep inside me that keeps my faith alive tonight. You're gonna burn. There's no return. A fight to survive. There is no superhuman hero. There is no place where I can hide. It comes alive, the monster in me, in my body, in my head. I see you die. These demons are killing me right here, right now. It comes alive. On attack at war with the world. There's no surrender, no time to remember. I'm on attack at war with the world. There's no surrender, I'm just a defender. I see their faces full of anger. I never took the easy way. I'm gonna burn. There's no return. And I crusade for hope. I see you die. These demons are killing me right here, right now. It comes alive. On attack at war with the world. There's no surrender, no time to remember.
Attack at war with the world. There's no surrender. I'm just a defender. At war with the world. I'm on attack at war with the world. There's no surrender, no time to remember. I'm on attack.
Jesteśmy już gotowi na noc. Rowery rzucone tu. Znaleźliśmy taką fajną miejscówę. Niestety ten lasek jest mały i musimy się tutaj schować i wcześnie rano zebrać. Żeby...
Tak, Mariusz by chciał jeszcze pospać, ale niestety trzeba się zbierać. Musimy może zacząć tutaj ruch w okolicy za niedługo. No. Mieliśmy w nocy gości, też z rowerami. Łazili tu, szukali miejsca, ale poszli gdzieś do góry. No. Tarp zdjąłem, trochę pokropiło z rana, żeby się lepiej pakowało.
No i wyruszyliśmy dalej tą samą ścieżką, która, jak tu Mariusz zdążył zauważyć, była kiedyś trasą kolejową. Co widać na przykładzie tutaj, że tu była kiedyś normalnie stacja kolejowa.
Że co?
Kamperował, nikt go nie wywalił na tym parkingu. W kamperze się zaszyjesz, no to co, będą ci pukać do drzwi?
No tak. Kible tu są nawet.
Poszedłem na nocną wycieczkę.
Ale tu jest chyba nawet jakiś serwis rowerowy był, wiesz?
Tak, wypożyczalnie, tam było pisane. I gdzie są toalety, wypożyczalnie rowerów i tak dalej. To takie jest to wszystko dosyć mocno zorganizowane, no nie?
Taki widoczek.
No nie, no powiem ci, że no.
Bajka.
Krajobrazy są, łatwość jechania jest. Tak jak mówię, jeszcze jak to tak
A miejsca tyle, że horyzontu nie widać. <laughs>
Ale wymyśliłeś.
Tatko, aleśmy trafili, może to już nie Polska.
Polska nam się skończyła.
Jak w Pawlakach. Jaka trasa cały czas. I cały czas pod górę i wiatr. Brzydki. No i zaczynamy. <clears throat> Stary dworzec kolejowy. Tu były tory. Teraz mamy Monsal Trail.
Ale wiesz co, tamta kolej biegła tam i tam był taki łącznik i to jest ta druga teraz. I popatrz, jesteśmy, ścięliśmy ten trójkąt.
Tak.
Ale to...
No i Monsal Trail tak wygląda właśnie. Jakie wrażenia, Mariusz? Trzeci dzień, ale nadal jest frajda. Baja.
Skończyłoby się katastrofą.
Ostatnie 15. Takie widoki.
Co to jest? To całe ten?
O, zostało nam jakieś 8 kilometrów i stwierdziliśmy, że sobie pójdziemy. <laughs>
Jeszcze spokojnie dojdziemy.
Tak. Och, mamy trochę pod górkę.
Nie to, żebyśmy nie byli w stanie podjechać.
Ale po 50 już nam się nie chce.
Ale szkoda nam być za szybko.
Tak.
Szanujemy czas.
Podziwiamy widoki. 6 kilometrów do celu. Musimy chwilę odsapnąć, ponapawać się widokami pięknymi. O, zrobiony kawał drogi. Już niedługo.
Dobrze, że pod tą górkę znowu nie musimy wjeżdżać.
No i dojechaliśmy. 186 kilometrów.
<laughs>
A wy cieniasy siedźcie na kanapie. <laughs>